Witam Was na naszym festiwalu. Porozmawiamy chwilkę o waszym filmie poświęconym pewnemu epizodowi z życia Marka Hłaski. I chciałem zacząć od pytania do reżysera o to, jak ten film powstawał i co było, powiedzmy, pierwsze. Czy najpierw miał być film o Hłasce, czy bardziej film o Izraelu? Który temat był tutaj tym wiodącym, który cię do tego filmu przywiódł?
No, prawda jest taka, że to nie do końca wiem. Wtedy też nie do końca wiedziałem. No, na pewno zacząłem od tego, że czytałem różne opowieści i opowiadanie i w trakcie czytania zauważyłem, że Marek Hłasko ma bardzo dużo do takich, takich trafnych obserwacji, o których ja też nie myślałem wcześniej, że można w taki sposób popatrzeć. To znaczy to było zawsze gdzieś się mieściło pomiędzy akcją, nie? Poszli, przyszli, zjedli, wypili, spali i wtedy stałem na balkonie i patrzyłem, i myślałem, i zauważyłem, i, i wtedy wychodzi taki, takie monologi, które byli bardzo inne byli. Inny niż yy, to, co ja znałem, na czym wyrosłem albo poznałem, kiedy mieszkałem w Izraelu i jednak miałem do czynienia z różnymi archiwaliami i jakaś wiedza historyczna z tych lat. Jakby człowiek patrzył zupełnie in, z innej perspektywy.
Czy można powiedzieć, że jest ten film w pewien sposób dialogiem z Hłaską? Jakoś konfrontujesz swoją perspektywę na, na to, co on, co on opisywał, jak pisał?
Wiesz co, można tak powiedzieć, chociaż dla mnie to był bardziej dialog mój z, z miejscem, w którym mieszkałem, miejsce, które lubię, które kocham, które jest moim miejscem. Czy był to dialog z, z Hłaską? Nie, nie odpowiem. Nie, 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 nie odpowiem.
Odpowiedź może być też przecząca, to y, oczywiście nie narzucam. Mhm.
Nigdy, nigdy, nigdy nie patrzyłem na ten, w ten, w ten sposób, że jakby, no, film nigdy nie był dla mnie takim dialogiem, że ja tu teraz nawiązuję jakiś dialog z, powiedzmy, z pisarzem.
Mhm. Mhm. Okej. Film jest oparty przede wszystkim na archiwaliach, na, na montażu materiałów. Chciałem zapytać też o to, jak docieraliście do tych, do tych materiałów, jak selekcjonowaliście i w jaki sposób układała się właśnie ta narracja wizualna.
Materiały pochodzili z różnych źródeł i razem Albo równolegle oglądaliśmy materiały z różnych miejsc. Większość z tych materiałów było online, chociaż część, to może ty powiesz, nie?
No tak.
Znaleźliśmy te zdjęcia, zdjęcia Hłaski z, z, z tych obozów przejściowych.
Zdjęcia też, ale może jeszcze to, co wcześniej, to to, że mieliśmy różnego rodzaju materiały, to znaczy podstawowym takim też w największej masie materiałem, który był, to był materiał z, z kronik, takich jak Polska Kronika Filmowa, tylko to się nazywało Dzienniki Karmel, Jomaneja Karmel, gdzie szukaliśmy, no bo te kroniki często były kręcone przez bardzo dobrych operatorów tamtych czasów, ale były jednocześnie kronikami podporządkowanymi pewnej, pewnej treści, prawda?
Mm. Mhm.
Miał być jakiś przekaz pozytywny i tak dalej, i tak dalej, więc szukaliśmy przede wszystkim tam pojedynczych często ujęć, jakby chwil, które się udało dokumentalnie jakby tam znaleźć jakiegoś gestu, jakiegoś czegoś takiego. Bardzo je rozczłonkowywaliśmy na części pierwsze w poszukiwaniu takiej dokumentalności. Mieliśmy trochę materiałów amatorskich kręconych ósemką i szesnastką z archiwum Linofa, ale też, ponieważ z kolei takie materiały bardzo często dotyczą, nie wiem, okolicznościowych świąt, imprez rodzinnych i tak dalej, więc z kolei stamtąd mieliśmy dokumentalne twarze.
Mhm.
Tak kleiliśmy tą rzeczywistość z różnego rodzaju źródeł. No i w pewnym momencie trafiliśmy, szukając zdjęć samego Hłaski, trafiliśmy do archiwum teatrów, który się mieści w, na Uniwersytecie w Tel Awiwie, ponieważ dotarliśmy do wiadomości, że znaczy były opublikowane portrety, po takich pięć dyżurnych portretów Hłaski z Izraela. No i siłą rzeczy myśląc, ile klisza ma klatek i także jakby wypadało, że może by ich było co najmniej kilkanaście, jeżeli już ktoś fotografował, więc zaczęliśmy drążyć w tym archiwum, że na pewno coś musi być więcej, chociażby myśleliśmy, dobra, no może akurat wszystkie pozostałe były, nie wiem, rozostrzone albo coś, ale chcieliśmy to sprawdzić. I tak trafiliśmy na archiwum e, ojca i syna e, Agorów, Jakowa i Aleksa Agorów, e, przy czym Jakow Agor e, był kolegą Marka Hłaski, rówieśnikiem. I rzeczywiście udało się, znaleźliśmy oprócz tych pięciu zdjęć jakby zdjęcia i z czasów, kiedy mieszkali w barakach dla uchodźców, i zdjęcia ze sławetnej imprezy przy kręceniu filmu w Ejlacie, który na ekranizacji Hłaski, ale też okazało się, że Agor sam w sobie był fotografem ulicy, to znaczy zajmował się, oprócz tego, że był etatowym fotosistą największego teatru w Izraelu i stąd jego zbiory właśnie w tymże archiwum, ale dostarczył nam niesamowitego zbioru, takiego właśnie wreszcie pełnokrwiście dokumentalnego, który jakby obudowany i poruszony tymi ujęciami, tymi takimi skalpelem powycinanymi rzeczami z kronik i właśnie z archiwów rodzinnych, dały tą dokumentalną tkankę ulicy i, i tego, jak to mogło wyglądać y, też w czasie, kiedy Hłasko mieszkał w Izraelu.
Mhm.
To też tak dodać, jakaś proporcja o tym, właśnie o tym sklejanie, wiesz, ujęcia, sekunda tu, dwie sekundy tam. To jest siedemdziesięciopięciominutowy film, w którym połowa z niego to, to dopiero materiał archiwalny i w tym filmie jest tysiąc osiemdziesiąt ujęć. To jest bardzo dużo. I często, to znaczy nawet zawsze było tak, że scena sklejała się z, z bardzo dużej ilości, które też w trakcie montażu mieliśmy kłopot, jak to też jakby tak zamaskować, żeby nie było takiego wrażenia, że po prostu wszystko tak, tak szybko, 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 szybko yy, leci, ale no bardzo dużo tego było. Jeżeli chodzi o, o ingredientów, które potem mm, składaliśmy.
Mhm. Film pokazuje, czy opowiada w zasadzie o takim specyficznym momencie nie tylko w biografii Marka Hłaski, który udał się na emigrację, ale też takiego tworzenia się, klejenia się samego kraju Izrael w tamtych czasach. Jak to sam pisarz określał, nie do końca, nie do końca był to proces bezproblemowy. Było też wiele, wiele takich ciemniejszych stron, wiele rzeczy, które, które można by chciały być ukrywane, ale, ale jednak były. I chciałem się zapytać tutaj też o tą konfrontację perspektywy twojej, jak znasz Izrael teraz współcześnie, ze swojego życia też i tego, czego się może dowiedziałeś o tym Izraelu w trakcie pracy z materiałami, czy za pośrednictwem Hłaski. Jak ta, ta relacja pomiędzy tym dawnym Izraelem, który się w filmie pojawia, a tym teraźniejszym Izraelem, który też wydaje mi się przebija przez, przez tą, tą, tą wizję, jak to się rysuje twoim zdaniem?
No, z jednej strony nie ma co porównać, nie? <laughs> Zupełnie inne epoki.
Mhm.
Z drugiej strony można to porównać.
Też do tego, jak się mówiło o Izraelu, prawda? Może to jest też o tym trochę, wiesz, jak, że jakby ten przekaz, który dał Hłasko, jest taki zupełnie inny, jest taki właśnie bardzo dokumentalny i z ulicy w porównaniu do tego, jak się zawsze opowiada, prawda, o...
Mhm. No, jeżeli chodzi... Wiesz co, no, no myślę, że jeżeli chodzi o narrację, narracja była bardzo, te lata, narracja była bardzo propagandowa. Co też próbujemy też w, w filmie zaznaczyć, że akurat w przypadku, w przypadku państwa Izrael to właśnie było na plus. Zazwyczaj propaganda kojarzy, kojarzy się z czymś negatywnym.
Mhm.
Nie? A w przypadku Izraela no to było bardzo pozytywne. To znaczy, no to, to była jakaś taka rzecz, która gdzieś trzymała ludzi i dawała im tą nadzieję. Budowała im tą nadzieję. To znaczy każda mała rzecz, która była w tej propagandzie rozdmuchana, no już jakby ludzie czuli z tego dumni.
Mhm.
Nawet jak było to coś, co nie było jakimś takim jakimś wielkim wydarzeniem. Ale y, niedługo potem, jak Hłasko wyjechał z Izraela, czyli taki środek lat sześćdziesiątych, a konkretnie po sześćdziesiątym siódmym roku, y, jednak to zaczęło się więcej i więcej głosów, że coś tu nie halo, coś tu się dzieje nie tak. I ten kocioł, to społeczeństwo, które pochodzi z różnych krańców świata, nagle y, wybuchło to, że to nie do końca jest tak, tak łatwo, albo że to tak, tak słodko wszyscy są tak połączeni, wszyscy są tak, o tak sobie razem i to teraz budujemy. Jednak okazało się, że tu jest, jest o wiele więcej problemów, które niestety, niestety według, według mojej wiedzy tylko pogłębiały się później. I dużo z tych problemów, a w szczególności relacji pomiędzy społeczeństwem żydowskim, które pochodzi z krajów europejskich, nie za bardzo oni się potrafili powiedzieć, znaleźć taki wspólny język właśnie z tymi, którzy przyjechali z, z krajów afrykańskich czy z innych krajów arabskich. Często ci ludzie byli traktowani jako piąta kolumna, bardzo podejrzliwie. No, w sumie nic dziwnego, bo nagle przyjechały takie ludzie, którzy wyglądają dokładnie jak te same Arabowie, którzy mieszkali już w Izraelu. To też się różnią. I to podejrzenie, które cały czas się budowało i ta priorytetyzacja społeczeństwa, nie chcę powiedzieć białego, ale społeczeństwa, które pochodzi właśnie z, z krajów europejskich, powodowała więcej i więcej później problem, który bardzo często byli jakoś tak zamiatany, rzadko wychodzili na zewnątrz, yy, wiadomo, i w tym miejscu, gdzie kończy się film, to też jakby takie miejsce, które szukaliśmy, jak to zaznaczyć, że jednak tu, tu jest jakiś taki problem, że w społeczeństwie jest jakiś taki problem, że to nie, nie jest tak, że jest taki zjednoczony. Są problemy, które do dzisiaj, od tego momentu do dzisiaj, dalej dzielą to społeczeństwo i to właśnie ten koniec tego filmu. Jakby tak zdecydowaliśmy kończyć film, żeby właśnie to zaznaczyć.
Takim trochę otwartym zakończeniem, skłaniającym nas do, do refleksji nad tym.
Tak, tak.
Hmm. Okej, dziękuję wam. Dziękuję wam.